Cześć. Dziś chciałam powiedzieć trochę o strachu przed oceną, ponieważ dzisiaj dla mnie rano jakby <laughs> przyszło pewne zrozumienie, dlaczego, dlaczego jakby byłam w pewnych relacjach, nawet przez te ostatnie dwa lata, czy tam dwa i pół roku, odkąd jestem na tej drodze takiego poznawania siebie, no jak tej drogi nazwiemy, rozwojem duchowym, osobistym, no, nazewnictwo nieważne, ale dlaczego właśnie czasem nie dostrzegałam, nie dostrzegałam, że powielam znowuż <laughs> schemat bycia niewidoczną i niezauważaną, no bo ponieważ bałam się właśnie tego oceny, bo no, jeżeli odejdę z tej relacji, no to zostanę oceniona. Dlaczego? Dlaczego odchodzę? No, czyli znowuż ta ocena. No i właśnie do mnie dzisiaj dotarło, że byłam w, w, byłam w pewnych relacjach. Dlaczego? Bo powielałam znowuż ten schemat. Już mi się wydawało, że, że, że schemat jakiś tam, no nie wiem ile to czasowo, pół roku czy rok temu, że odkryłam, że jako dziecko byłam tym, tym dzieckiem niewidocznym, niewidocznym dzieckiem we mgle, jakby ta rola dziecka we mgle. No i później w dorosłym życiu również powielałam we wszystkich tych przyjaźniach i nawet w tej relacji długoletniej jakby nie byłam widoczna, tylko zawsze na przykład potrzeby tego partnera, czy potrzeby w rodzinie, czy potrzeby przyjaciół zawsze były na pierwszym miejscu, a moje potrzeby jakby nie były widoczne. Oczywiście to nie mówię w takim kontekście, że to była wina tych osób, tak? Bo to nie była <laughs> właściwie to niczego i niczyja wina, tylko po prostu moja nieświadomość. Byłam nieświadoma, że, że w dzieciństwie odtwarzałam, byłam jakby w takiej roli, a potem w dorosłym życiu odtwarzałam tą rolę i w tych wszystkich relacjach. Chodzi o moją nieświadomość, tak? Czyli chciałam Wam powiedzieć, że samo uświadomienie jest jednym krokiem, no bo ja już nie pamiętam czasowo, jak sobie, kiedy sobie to uświadomiłam, że właśnie chodziłam, że byłam tym dzieckiem we mgle. Na którymś z tych filmików tam na moim kanale jest, mówię właśnie o, o tej roli bycia e, dzieckiem we mgle. I ja na tamten <laughs> nawet kręcąc ten filmik wtedy e, mówiłam, że tak, że odkryłam ten, e, odkryłam ten schemat i, e, i jakby odtwarzałam w tych przyjaźniach, w tych relacjach. No, <laughs> to było gdzieś pewnie z pół roku temu. Ale jak się okazuje, dalej <laughs> nie zauważałam, że dalej będąc teraz już nawet świadoma tego, dalej powtarzałam ten schemat. Dopiero dzisiaj <laughs> rano uzmysłowiłam sobie, że, bo wyszłam w, z pewnych grup i jakby skupiłam się na sobie, Na tym, na właśnie na tych moich pasjach, na, ponieważ te wystawy się bardzo rozkręciły, więc jakby potrzebuję więcej, więcej czasu, no, żeby zorganizować się z tymi wystawami, ale też poczułam, że, poczułam też, że ta misja moja dzielenia się moimi doświadczeniami i nagrywanie tych filmików, opowiadanie, poczułam znowu, <laughs> że sterta książek czeka do przeczytania, żeby się znowu z czegoś nowego nauczyć i żeby się dzielić właśnie tą wiedzą i przede wszystkim tą wiedzę z tych książek praktykować w swoim życiu, czyli jakby sprawdzać na żywym organizmie, czyli na moim życiu. Więc stwierdziłam, że no, że jakby no niestety muszę odejść, to moja świadoma decyzja odejścia z tych grup, żeby się skupić na sobie, bo jakby poczułam, że moją misją właśnie jest to dzielenie się tymi moimi doświadczeniami. I, <laughs> i dzisiaj mi olśniło, że ja nawet już będąc świadoma e, rozpracowania <laughs> tego schematu, że byłam tym dzieckiem niewidocznym i później sobie uświadomiłam, że w tym dorosłym życiu odtwarzałam cały czas tą rolę e, tego dorosłego dalej <laughs> niewidocznego, e, nagle mi przyszło, że kurczę, ja dalej podwielam, powielam ten schemat, ponieważ jak odeszłam z tych grup, to nagle ja sobie pomyślałam, tam przyjaciółka mi powiedziała, że ona też wyszła i, i do niej ktoś tam zadzwonił, a do mnie nikt nie zadzwonił. Oczywiście nie mówię to w takim kontekście, że jestem na kogoś zła, że nie jestem zła. Ja bardzo jestem wdzięczna tym wszystkim osobom, które się pojawiały w moim, moim życiu i w tych grupach różnych i tych, których poznałam po tej, przez ostatnie dwa i pół roku, czy tam prawie, no dwa i pół roku będzie. Ale ja sobie, moja świadomość nagle ogarnęłam to, że ja dalej byłam niewidoczna, bo jak się okazało, że wyszłam, no to <laughs> jakby nikt się nie zapytał, Gosia, co się stało i w ogóle. I do mnie to przyszło. Wychodząc z tych grup, ale właśnie, żebyśmy się nie bali tam, tego strachu przed oceną, bo nawet jeżeli ktoś się zapyta, no to ja powiem, <laughs> jaki był powód. Ja, ja się nie boję powiedzieć, dlaczego wyszłam. Nie mam z tym żadnego problemu. Ale ten strach jakby mnie blokował, ponieważ ten strach przed oceną, ponieważ ostatnio jakby przepracowałam ten strach na tym <laughs> już moim słynnym wyjeździe, który wspominam na Ślęże, to jakby wtedy jakby przepracowałam ten strach przed oceną i dlatego miałam odwagę i jakby nie wiem, czy moja dusza mnie poprowadziła, no, no to już jakby nieważne, czy moja intuicja mnie poprowadziła, ale jakby znalazłam w sobie odwagę, odwagę najpierw, żeby wyjść z jednej grupy, a potem jeszcze z innych grup. Że jakby przestałam się bać tą, że ktoś mnie oceni. Nawet jeżeli ktoś mnie oceni, to i tak tak naprawdę ocenia nie mnie, czy moje zachowanie, tylko tak naprawdę siebie, bo skoro go to zabolało i mnie ocenia, To znaczy, że to jest tak naprawdę jego, że powinien się zastanowić, czemu mnie to zabolało. Bo ja <laughs> chętnie porozmawiam z tymi osobami, które by chciały. Jeżeli były zainteresowane, dlaczego odeszłam, to ja mogę powiedzieć dlaczego. Ja nie mam z tym żadnego problemu, <laughs> naprawdę. Także z- zauważyłam, że blokowało mnie właśnie ten strach przed oceną. Co inni powiedzą, ja wyszłam z tego. I tak teraz do mnie dzisiaj refleksja przyszła, że właśnie chyba, ale to jest tylko moje i wyłącznie moje odczucie, moje doświadczenie, że strach przed oceną jest większy, sprawia większą trudność, przynajmniej nie większą trudność, nawet niż ten strach przed odrzuceniem. Nie wiem, być może dlatego, że ja nie mam problemu, nie mam jakiegoś strasznego parcia na, na bycia, w, nie wiem, w związku, w relacji z, no, z mężczyzną, nie mam, jakoś nie jestem <laughs> zdesperowana, nie wiem, może czuję tą misję, że, że ta moja misja, nie mam problemu bycia ze sobą, tak? E, e, nie mam takiego parcia, że muszę z kimś być za wszelką cenę. Nie. Sama ze sobą się czuję dobrze. E, I tak patrząc z perspektywy czasu, zawsze się tak czułam. No, no naprawdę, no mam tych trochę pasji, teraz odkrywam nowe pasje i jakieś tam mam nowe marzenia, ale nowe pasje też mogę powiedzieć. I nie mam jakby takiego parcia, więc jakby to ten strach przed odrzuceniem, przynajmniej u mnie, w moim przypadku, nie był tak duży, jak ten strach przed oceną. Ten strach był, przed oceną był naprawdę paraliżujący. I, i teraz ten strach przed oceną też może nas blokować właśnie, żeby, bo będziemy tkwić. Ja nie mówię, że to jest <laughs> złe. Ja chcę, żebyście zrozumieli, że to nie chodzi o to, że ja na przykład oceniam tych ludzi, w których w tych grupach byłam. Nie oceniam, oni byli bardzo potrzebni mnie. Ale ten strach przed oceną może właśnie, że będziemy, będziemy w jakimś środowisku, które nam nie sprzyja, bo być może ludzie nie są gotowi na to, żeby dokonać jakichś zmian, mają swoje lęki i ja to szanuję, każdego jakby drogę i, i każdego historię. Ja nie wiem, co ci ludzie przeżywają. Ja szanuję każdego, każdego historię, ale jeżeli ktoś, ktoś wybiera bycie dalej w pozycji ofiary, to ja nie będę dalej w środowisku, gdzie, gdzie ludzie jakby dalej nie pracują na przykład z traumami z dzieciństwa, nie wybaczyli, znaczy no nie wybaczyli, ale nie przepracowali tych ran z dzieciństwa i na przykład tak jak ja już przepracowałam tą, tą relację z moją mamą i teraz mam cudowną relację z moją mamą. Ale jeżeli jest środo-, jesteście w środowisku jakimś, gdzie, jakby to powiedzieć, no czujecie, że wy idziecie do przodu, ja to nie mówię w negatywnym znaczeniu, bo każdy ma wolną wolę. Każdy ma wolną wolę, ale czujecie, że coś was blokuje, że wy chcecie coś więcej, chcecie poznawać świat, chcecie się czegoś uczyć, no to, to macie prawo odejść, nawet bez podawania przyczyny. A jeżeli macie ochotę, to no po prostu czujecie, że już nie chcecie być w tym środowisku, dziękujecie za doświadczenie i tyle.
Ale ten strach właśnie przed oceną bardzo nas może blokować i może nam zamykać do poznania ludzi, którzy są podobni jak my. Ja właśnie teraz tego doświadczam. Wychodząc z tych, z tych środowisk, z tych grup, gdzie poczułam, że to już nie jest miejsce dla mnie, no, pojawiły się nowe osoby. Czyli w miejsce czegoś, co zostawiamy, pojawia się nowe. Ale ten strach, przynajmniej mnie, ten strach przed oceną, co powiedzą właśnie tamci ludzie, tamto środowisko, mnie tak blokował. A ponieważ <laughs> jakby, jak już powiedziałam wcześniej, jakby przepracowałam ten strach oceną, przed oceną, zdecydowałam się jakby zostawić to i pójść dalej. Więc zastanówcie się, to naprawdę ten, ten, ten strach przed oceną jest, no, no, no jest no potężnym lękiem. Potężnym lękiem, który nas, który nas trzyma, tak naprawdę to sami siebie trzymamy, bo boimy się, bo boimy się marzyć, a i, i, i może nie mamy wiary w siebie, że, że jakieś tam marzenia mamy, że one się spełnią. No, ja jestem żywym przykładem, że można. Słuchajcie, dwa lata temu nawet by mi do głowy nie przyszło, że będę malować obrazy, że moje obrazy będą na wystawach we Włoszech. No, dziś rano kolejna propozycja, dostałam kolejną propozycję, nawet na razie nie będę o tym mówić, <laughs> bo jeszcze nie zdążyłam przetłumaczyć na polski, bo to po angielsku. Bo tak naprawdę ten strach nas trzyma, czy rzeczywiście jak my odejdziemy, to czy znajdziemy nowych ludzi. Nie znajdziemy, ci ludzie nowi do nas przyjdą sami. Tylko musimy, potrzebujemy, <laughs> potrzebujemy uwierzyć w siebie i za swoją intuicją, za, za swoim sercem, które nas prowadzi, a tylko właśnie ten umysł, to ego nie chce nas puścić, no bo ego się boi nieznanego. Więc idźmy ponad ten strach i ponad ten lęk. Jeżeli ktoś nas oceni, to i tak pamiętajcie, to zawsze mówi o sobie, a nie o tej, o, o tej osobie. Naprawdę. Dobrze, to chyba tyle. Tak znowuż słońce teraz pięknie świeci, więc tak po prostu poczułam, żeby ten, ten temat strachu przed, strachu przed oceną coś tutaj powiedzieć, bo jakby przyszło to, <laughs> to takie zrozumienie do mnie i poczułam, że to ważne jest, żeby się nie bać, nie bać się przed oceną, nie blokować, bo w ten sposób sami siebie tak naprawdę blokujemy i, a i tak kto ma zostać w, nas, w naszym życiu i tak zostanie, kto ma odejść i tak odejdzie. Będziemy tylko przedłużać nasze niezadowolenie, będziemy cierpieć właśnie, bo, bo, bo do tego potem dochodzi cierpienie, czemu, czemu, czemu tak się dzieje. A tak to odchodząc z jakiegoś środowiska, sami jakby będziemy dokonywać wyboru, z kim chcemy być, a to jest, no to była moja jakby decyzja, tak, gdzie chcę być, w jakim środowisku, a gdzie już mi jakby nie po drodze, tak. Także to tyle. <laughs> Czekają, czekają jeszcze dwa tematy o właśnie tych rolach. Chciałam trochę więcej powiedzieć o rolach, jakie odgrywamy i o stylach przywiązania, no ale to, to mam to, <laughs> mam to na uwadze, także na, pewnie w następnych filmikach poruszę te tematy. Także życzę miłego popołudnia i do zobaczenia.